Hej, dzisiaj wam pokażę um, taki, takie błędy w po prostu e, w tej nowej aktualizacji, która została dodana siedemnaście kropka dziesięć. Um, a więc dobra. Pierwszym błędem e, to jest błąd z C cztery, um, z, z jednorazowych. Przepraszam bardzo, co to jest? Przepraszam bardzo, co to jest? Ale okej, dobra, na tym się nie skupiamy. E, my się bardziej skupiamy... My się bardziej skupiamy na C cztery. Naprawdę? Okej. Ale dobra, my się skupiamy na C cztery. Um, gdzie one są? Tutaj. Um, dobra, czekajcie, muszę sobie włączyć um, nieograniczony ten. Kurde, gdzie to jest? Misja włączona, dobra. Dobra, chyba działa. No jak widzicie tutaj um, to jest na szczęście jakby zbagowany. Klikamy mega szybko, no i widzicie, co się dzieje. Um, to właśnie to jest troszeczkę palimy. Czekajcie, bo jest za głośno. Um, no i to jest pierwszy błąd. To znaczy, to jest ten jedyny błąd. Um, i chcę wam tylko pokazać jeszcze taką jedną rzecz związaną z um, Whiplashem. Nie wiem, czy, nie wiem, czy to działa tylko na Whiplasha, ale ja to testowałem na Whiplashu. Prawdopodobnie to też działa na Mudflapie. Więc zobaczymy sobie po prostu. Taki taka ciekawostka. Ale czemu? O, jak widzicie, tutaj są te, po drifcie są nasze ukochane um, linie, można tak nazwać. Um, nie wiem, jak to ująć. Um, czekajcie, znajdę jakieś, e, nie wiem, podłogę. Dobra, kurde, nie, nie chodziło mi o taką podłogę. Um, dobra, tak może być. Po prostu po drifcie jest taki ślad. I to chyba, o, widzicie? Są ślady po drifcie. Zobaczymy, czy to działa też na Mudflapa. Ten błąd jest zepsuty po prostu. No ale dobra. Mm. Nie widzimy chwilowo, ale tak jest. Czyli na wszystkie samochody jeszcze to działa. Eee, więc no. <clears throat> No i teraz po prostu um, to, o czym chciałem wam powiedzieć. Więc no. I w ogóle tak patrzę, to, to to jest. Jakby zioła jakieś, um, płatki kwiatów. Jakby to jest jakieś... Dobra. Jakby ten boczek na pewno dodali wcześniej. Um, a dodali tutaj wszystko z ratowania świata chyba. Znaczy nie wszystko, ale prawie wszystko. Jakby jeszcze bronię z niego dodali, to to by było naprawdę fajne.
No mega fajne by było. E, no. No, no niestety no, na razie nie ma, może będzie. No, to chyba koniec. No, tylko jeszcze ten błąd najgorszy, chcę wam po prostu pokazać. No, to jest po prostu zepsute. Aha, ja pisałem ten błąd, tak? To jest to. To jest po prostu zepsute. Ja mam taką myszkę z double clickiem i triple clickiem, więc na niej to będzie po prostu no hit. Um, <clears throat> no więc... No więc no. Uff. W ogóle mega się nie mogę doczekać takich zadanek fajnych. Um, o nazwie tutaj, no, kosmicznego lata. E, e, dobra, to nie o tym miało być, nara.